Oj, moi drodzy, moi drodzy, ja dzisiaj już którąś godzinę w lesie chyba. Hmm, hmm, hmm. Pięć. Ósmą godzinę w lesie dzisiaj już jestem, moi drodzy. Dzisiaj jest sobota, szósty kwiecień. Pamiętajcie, żeby jutro pójść na te wybory. Bardzo ważna sprawa, żeby głosować. Żeby głosować. Żeby później nie narzekać, moi drodzy, że coś poszło nie tak. Moi drodzy, ja już wcześniej coś tam nagrywałem, ale będę się powtarzał. Po co chodzę do tego lasu? Oj, zobaczcie, tutaj się czuję jak w domu. Tutaj się czuję wolny, moi drodzy. Nic mnie tutaj nie interesuje. Czas, pieniądze. Wystarczy kilka kanapek, kilka owoców, warzyw i można sobie spędzić bardzo przyjemnie czas. No, Emilcia, moja córka, co prawda nie chciała dzisiaj ze mną wyjść, no ale cóż. Hmm. Nie chcę zmuszać, nie chcę wychodzić, nie chcę zmuszać, ale przydałoby się, żeby wychodziła częściej na pewno, żeby w ogóle wychodziła, bo wychodzi bardzo rzadko, gdziekolwiek, ponieważ nie chce. Takie czasy, dzieci nie chcą wychodzić, moi drodzy, moi drodzy. Zobaczcie, leżę sobie tutaj, zrobiłem sobie tutaj taki ala obóz. Dzisiaj co prawda nie zabrałem z sobą plecaka wojskowego, bo zabrałem akordeon i melodikę. Coś tam ćwiczyłem, coś się uczyłem. No, musi wystarczyć, musi wystarczyć, ponieważ przyszedłem też między innymi, żeby <laughs> odpocząć, nie tylko żeby ćwiczyć i ćwiczyłem śpiew, teraz gardło mnie boli. <laughs> Ćwiczyłem coś tam na melodice, ale to też tak po łebkach, ponieważ przecież nie będę tutaj siedział i, i cały czas zagłębiał się w jakieś wskazówki i w nuty, żeby się nauczyć jakiegoś utworu. No to nie o to się rozchodzi, bo ja po prostu chcę odpocząć, moi drodzy.
Tutaj nie czuję czasu. Nie interesuje mnie wojna, stan konta. <laughs> Moi drodzy, teraz właśnie taka fajna rzecz mi się przytrafiła w tamtym tygodniu. Zniszczył mi się telefon. Uszkodziłem w pracy telefon. Do tego stopnia, że nie mam dostępu do aplikacji bankowej. I teraz wziąłem inną słuchawkę. Yy, używam inną, ale nie mam tej aplikacji bankowej i powiem wam szczerze, że hmm, spróbujcie. Spróbujcie i powiem wam, że na pewno uda wam się co nieco mniej wydać. Mniej wydać, nie wiem, może zaoszczędzić nawet. Albo wydać na coś, na przykład na jakieś opłaty takie związane z czynszem. Pójdziecie sobie gdzieś tam na pocztę do banku, wyślecie sobie na opłaty i, i tyle. I tyle. Nie macie dostępu, to nic nie kupujecie, nie macie dostępu, to, to nie przelewacie i, i, i jesteście wolni. Jesteście wolni. Dwa przelewy albo tam jeden w miesiącu. Musicie się zainteresować tym i, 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 i po wszystkim. A jak nie macie aplikacji bankowej, możliwości telefonem przelewać pieniędzy, yy, tam z kubki na kubkę, czy tam nie wiem, jak zwał, tak zwał, czy tu, czy tu, czy tam, to po prostu nie macie, nie macie, to nie macie i, i macie po prostu to z głowy <laughs> wydawanie, nadmierne wydawanie pieniędzy, moi drodzy. No, no dobra. Moi drodzy, ja już będę kończył, bo mam tam problem troszeczkę z pamięcią w telefonie, a żeby ją yy, uzyskać, że tak powiem, tą pamięć, to by trzeba było teraz coś tam poprzesyłać, coś tam troszeczkę pokasować. No i ostatecznie jeszcze kupić oczywiście jakąś kartę, albo co najmniej dwie, albo trzy, sto dwadzieścia osiem gigabajtów, żeby, żeby mieć na te wszystkie nasze takie nagrania tych filmików, tych, tych różnych rzeczy, które nagrywamy. Moi drodzy, jeszcze chciałem coś takiego powiedzieć. Chciałem, wiem, że śmiesznie wyglądam tutaj, jak tak sobie leżę, no ale okej. No bo tak to wygląda, z daleka tak to wygląda. Moi drodzy, <clears throat> chciałem tylko jeszcze pozdrowić Filipka Włóczykija, moi drodzy, ponieważ Filipek coś tam właśnie napomknął, przed chwilą mi wyskoczyło w telefonie, że ma dziąsła chore, czy coś tam. Zajrzyjcie do niego na kanał Filipek Włóczykij. Ale nie wiem, o co chodzi, bo mam problem tutaj z internetem, dlatego tylko tak mi wyskoczyło i nie, nie, nie zaglądałem tam głębiej.
Dopiero sobie przeczytam, jak będę w domu, jak będę normalnie miał internet. Moi drodzy. O, tyłek mnie boli. <laughs> Od tego drewka tutaj. Moi drodzy, jeszcze raz pozdrawiam z lasu. Yy, polecam yy, yy, taki styl yy, spędzania czasu w lesie. Ile się da. Ile się da. Wychodźcie do tego lasu, bierzcie plecaki, termosy, cokolwiek tam macie pod ręką, co, co uważacie, że żeby oczywiście z głodu nie, nie umrzeć. <laughs> No, to wystarczy. Cokolwiek, jakie tam macie pomysły, nieważne. Za dużo nie brać, ale wyjść. Wyjść i cały dzień możecie sobie spędzić w lesie i na pewno, na pewno nie będziecie żałować. Na pewno nie będziecie żałować. Z Panem Bogiem i pozdrowienia od polskiego włóczęgi, moi drodzy. Ktoś ostatnio napisał, jak byłem na Kociewiu, wpisałem tam coś polski włóczęga, polski włóczęga pod jakimś filmikiem, że gra na akordeonie tam czy coś tam takiego, a tam ktoś właśnie napisał, ty nie jesteś włóczęga, ty jesteś wolny człowiek. Tak mi napisał ktoś, ty nie jesteś włóczęga, ty jesteś wolny człowiek. Tak, tak właśnie ktoś mi napisał. No, daje do myślenia, daje do myślenia. Hmm. Ciekawe, bardzo ciekawe. Pozdrawiam, do zobaczenia z Panem Bogiem. Cześć, do zobaczenia za następną sobotę. Hej!